Wiecie, jak to jest, kiedy mały problem przeradza się w katastrofę.
Ale z ciebie kanalia!
A z ciebie kanalia! Gdyby nie Frank, w życiu bym się z tobą nie zadawał!
Nowe opowieści Franka.
Będziesz pilnować, żeby się nie widzieli?
Tu Gabi jest z tatą. Wtedy idę z nim na basen.
Hej, Frank!
Gabi, co ty tu robisz? Muszę siku.
Tylko my dwaj.
Muszę siku.
Hej, co z twoim pęcherzem?
Prawdziwy przyjaciel.
Jasne. Popatrz tutaj!
Co robisz?
Nowa wakacyjna przygoda.
Aż w końcu wpadł na pewien pomysł, ale nie za dobry.
Chodzi o panią Berger. Nakryłem ją, jak wracała do domu po włamaniu.
Ręce precz!
Wiedziałem, że coś jest z nią nie tak.
Ale nie mamy dowodów.
Poszukajmy ich razem, jako jedna drużyna.
Chodźcie!
Mamy wielkie plany.
Pan Zigzag.
Co tu się dzieje? Jestem detektywem.
To jesteśmy kolegami po fachu.
Żartujecie sobie.
Przyjaźń zwycięża wszystko.
Czas oskarżyć panią Berger.
Za włamanie do sklepu.
Masz Pietra, co?
Jak to działa?
Stop!
W przyjaźni najważniejsza jest szczerość.
Jazda!
To będą najlepsze wakacje ever.
Nowe opowieści Franka.
Ale to kiczowate.
Co? Ja się wzruszyłem.
Wkrótce w kinach.